Drodzy widzowie, czas rozstrzygnięć prezydenckich nastąpi w maju przyszłego roku. Obecnie toczy się prekampania. Liderem jest mitologiczny Rafał Trzaskowski, liberał, kosmopolita i lewicowiec wspierający tęczową flagę. Najgroźniejszego konkurenta ma chyba w osobie kandydata obywatelskiego, nieznanego i mało popularnego, Karola Nawrockiego, biało-czerwonego nowicjusza politycznego, wywodzącego się z obozu patriotycznego, który na starcie ma wyższe notowania niż Andrzej Duda w 2014 roku. Internet bardzo szybko zdefiniował obie postacie sporu i nazwał je wujkiem i ciotką. Karola Nawrockiego identyfikuje z wujkiem, bo wujka utożsamia się z rodziną, a wujek dba o interesy całej swojej rodziny. Karol Nawrocki chce budować silną Polskę oraz walczyć o dobrobyt narodowy wszystkich Polaków. Wykorzystując aktualne trendy wyborcze w Ameryce i zwycięstwo wujka Donalda Trumpa. A więc analogia jest tu chyba zrozumiała. Na przeciwnym biegunie sporu postawił ciotkę, też na pozór osobę rodzinną, ale dbającą już wyłącznie o interesy części swojej rodziny, umownie nazywanej rodziną tęczową. I proszę tego nie ograniczać do mniejszości LGBT. Rafał Trzaskowski staje się taką przysłowiową ciotką, która będzie dbała o interesy tylko wybranej części społeczeństwa. W domyśle tej lepszej. I właśnie ta cecha różni obu kandydatów.
Z kim utożsamią się wyborcy? Komu będzie bliżej do wartości wujka, a komu do wartości ciotki? Dowiemy się w maju przyszłego roku.